Zakończenie. Uwolnienie Warszawy od przemocy stało się jednocześnie zmierzchem panowania komunizmu na świecie. Gdyż prawie że jednego dnia nieomal partyzanci w Rosji i Niemczech zdobyli ostatnie ośrodki władzy komunistycznej i wszystkich prowodyrów, o ile przedtem nie wyginęli z rąk wywdzięczającej im się w ten sposób za tyle lat niewoli ludności, aresztowali. Zajęli oni miejsca swych niedawnych ofiar w lochach czerezwyczajek i z drżeniem oczekiwali na rozstrzygnięcie losu swego zależnego obecnie od woli generała Okonicza, ogłoszonego jednomyślnie wodzem naczelnym wszystkich wojsk, które o zrzucenie jarzma komunistycznego walczyły. On zaś, przyjmując tę władzę, zastrzegł jednocześnie zwołanie do Warszawy kongresu wszystkich zwolnionych z jarzma komunizmu ludów, by tam o przyszłych swoich losach postanowiły i jednocześnie sąd nad zbrodniarzami odbyły i wyrok wydały. Zwycięstwo ostateczne nad komunistami szerokim echem odbiło się w całej Europie i wywołało szczególny popłoch w sferach, które go nie ze względów ideowych, lecz materialnych popierały. Wśród szerokich mas ludowych państw, które trąd komunizmu zaledwie zarazkami swymi dotknął, nastąpiło nie tylko uzdrowienie, ale i silny, potężny odruch, ażeby odrzucić precz wszelkie obłudne hasła, na kłamliwych teoriach oparte, dające zawsze panowanie jednym nad drugimi, stwarzające wyzyskiwaczy i wyzyskiwanych, a łudzące tylko pozornym demokratyzmem. Głoszone przez Polskę hasła równości, wolności i braterstwa nie w słowach lub frazesach, lecz w czynie, tajemnie krzewione wśród szerokich mas i szlachetnością swych celów i zamierzeń zdobywające coraz liczniejsze zastępy zwolenników, wobec ostatecznego, oszałamiającego zwycięstwa Polski odniosły ostateczny tryumf i stały się powodem zmiany rządów we wszystkich państwach Europy. Nowe rządy, zawiadomione o zwołaniu Kongresu Ludów Wyzwolonych spod jarzma komunizmu w Warszawie, zwróciły się do rządu polskiego z propozycją urządzenia w stolicy Polski równolegle drugiego podobnego kongresu wszystkich państw, który by obradował nad nowym ustrojem Europy, opartym na tych trzech wzniosłych hasłach głoszonych przez Polskę. Tymczasem zaś odbywały się ustawiczne narady generała Okonicza z wybitnymi prawnikami, ekonomistami i socjologami nie tylko Polski, ale i innych krajów Europy, nad ostatecznym opracowaniem projektu nowego ustroju Europy, usuwającego możliwość wszelkich zatargów na przyszłość, wszelkich nieporozumień, a przede wszystkim dążenia jednych do władzy nad drugimi. Praca była żmudna, gdyż nowe prawa przystosować trzeba było do psychologii każdego narodu, każdego szczepu nieomal.
Jednocześnie prowadzono narady z przedstawicielami narodowości zamieszkujących Rosję i Niemcy nad ostateczną likwidacją komunizmu, usunięciem wszelkich jego śladów i przebudową życia gospodarczego i państwowego na podstawach nowych postulatów. Tymczasowo zaprowadzono system ściśle demokratyczny, oparty na jak najszerzej pojętym samorządzie, a dążący przede wszystkim do usunięcia i zagojenia wszystkich ran zadanych przez komunizm. Po załatwieniu tej najpilniejszej sprawy i wprowadzeniu pewnego ładu i porządku, aktualną stała się sprawa sądu nad komunistami. W rękach zwycięzców znaleźli się przede wszystkim wszyscy członkowie centralnych komitetów, zarówno z Rosji, jak i z Niemiec. Następnie garść pomniejszych komisarzy, gdyż lud większość zdążył wymordować, oraz kilkadziesiąt tysięcy ocalałych z walk zawziętych zwolenników i zwolenniczek Lenina, gdyż do tej cyfry spadła ostatecznie ich ilość. Z kwadrumwirów warszawskich ujęci zostali ostatecznie wszyscy, gdyż Morgensterna z Gdańska, a Kaufmana z Berlina przewieziono do stolicy. Lecz Sochacki, nie mogąc przeżyć hańby przegranej, zraniony śmiertelnie w swej dumie, korzystając z chwilowej nieuwagi dozorców, zakończył życie samobójstwem w więzieniu, powiesiwszy się na ręczniku. W zwołanym sądzie wzięli udział przedstawiciele wszystkich państw Europy i po długich rozprawach zdecydowano nie karać ich śmiercią, gdyż i tak przelano krwi zbyt wiele, a powtórę nie chciano zrobić z nich męczenników. Natomiast postanowiono wybrać na Oceanie Spokojnym jedną z wysp, najbardziej oddaloną od innych, ludność jej przesiedlić na inne wyspy, a na niej osadzić wszystkich komunistów, zaopatrzywszy ich we wszystko, by tam zgodnie ze swoimi teoriami żyć i rządzić się mogli. Postanowienie to przyjęto jednomyślnie i uchwalono natychmiast w czyn wprowadzić. W trakcie tego w Warszawie odbyły się dwie uroczystości, o których szeroko w całym kraju mówiono. Pierwszą z nich był uroczysty wjazd prezydenta i rządu do odzyskanej po tylu latach walk stolicy. Drugą ślub w jako tako doprowadzonym do porządku kościele katedralnym świętego Jana, syna generała Okonicza, z panną Marią Kasprzakówną, przy czym drużbami jej byli pułkownik Sowiński, dawny ten, sierżant, a obecnie porucznik Wójcik oraz bracia jej, którzy szczęśliwie wyszli ze wszystkich bojów. Wkrótce potem odbył się Kongres Ludów Europy, wolny od wszelkich wybiegów i wykrętów dyplomacji, na którym postanowiono jednomyślnie utworzyć Stany Zjednoczone Europy, przy czym główny nacisk położono na zniesienie wszelkich zbrojeń oraz przeprowadzenie ustaw uniemożliwiających na przyszłość wybuch jakiegokolwiek zatargu.
Rząd centralny nowej organizacji politycznej Europy zasiadać miał w Warszawie, przy czym należeć mieli do niego przedstawiciele wszystkich ludów, a głównym celem jego miało być dążenie przez pracę wszystkich dla dobra ogólnego do podniesienia dobrobytu, a przez to szerzenie oświaty, udoskonalenie produkcji zarówno rolnej, jak i przemysłowej, zaopatrywanie równomierne, bez konkurencji wszystkich w surowce i wyroby gotowe, by, jak głosiła Konstytucja Nowych Stanów, przy prawdziwej równości przekonań i wiary, przy ścisłym przestrzeganiu równości wobec prawa, wszyscy bez wyjątku w pracy jedynie dobrodziejstwo swoje widzieć mają. Obywatele uchylający się od pracy za szkodników poczytywani będą i przymusowo do niej skłaniani. Zachowując każdemu możliwość korzystania z owoców swej pracy pod postacią przywróconego prawa własności, jednocześnie celem pohamowania tak właściwej ludziom dążności do zdobycia jak największego majątku z krzywdą nieraz bliźnich, sposób obliczania podatków opracowany będzie w ten sposób, iż po dojściu do pewnego maksimum dochodów nadwyżka tychże przypadać będzie państwu i służyć do wspomagania obywateli, którzy uczciwie przepracowany przez życie czas nie zdołali zdobyć zabezpieczenia na starość. Statut Konstytucyjny Stanów Zjednoczonych Europy przyjęty został jednomyślnie, a prezydentem tychże obrany jednogłośnie generał Okonicz. A teraz słów parę o urządzonej na wyspie Republice Komunistycznej. Gdy w parę lat potem zawinął do jej brzegów jeden z okrętów, znalazł tam tylko nieliczną garść mieszkańców wynędzniałą z głodu, toczącą zacięty bój z drugą garścią współwyznawców teorii Lenina. Po bliższym zbadaniu sprawy okazało się, że zamiast jąć się pracy na wyspie, która obficie we wszystko zaopatrzoną była i odznaczała się urodzajnością gleby, przede wszystkim wszczęli walkę zaciętą o władzę, rozbijając się na szereg partii zwalczających się wzajemnie. Następnie znów wybuchł spór z powodu różnorodnego traktowania orzeczeń zarówno Lenina, jak i Marksa. Spór ten doprowadził do walk bratobójczych na noże, gdyż broni palnej nie posiadali. Także członkowie jednego stronnictwa urządzali formalne polowania na członków drugiego, mordując się bezlitośnie. Walki te, głód i nędza doprowadziły do tego, że liczba komunistów pozostałych przy życiu spadła na wyspie do niespełna pięciu tysięcy i ci zwrócili się do rządu Stanów Zjednoczonych Europy o objęcie władzy nad nimi. Tak się zakończyła wieloletnia walka idei wschodniej przemocy i nienawiści z ideą zachodnią wolności, równości i braterstwa. Koniec.